Minister Zbigniew Rau w Moskwie. Spotkanie z Siergiejem Ławrowem. Trwa spotkanie ministrów spraw zagranicznych Polski i Rosji. Zbigniew Rau udał się do Moskwy, by rozmawiać o sytuacji na Ukrainie oraz sprawach dwustronnych. Moja wizyta jest związana z przewodnictwem Polski w O B W E i tej wizycie towarzyszy napięta sytuacja międzynarodowa, zwrócił się do szefa M S Z Rosji Zbigniew Rau. Minister Zbigniew Rau udał się do Moskwy jako przewodniczący O B W E w poniedziałek po południu. We wtorek po godzinie jedenasta trzydzieści czasu moskiewskiego rozpoczął spotkanie z szefem M S Z Rosji Siergiejem Ławrowem. Pan przejął przywództwo w O B W E w niełatwych czasach. W organizacji zgromadziło się dużo problemów i jest potrzeba wyrównania działalności tej organizacji, powiedział Siergiej Ławrow po przywitaniu polskiego dyplomaty. Jestem przekonany, że znajdziemy punkty styczne, dodał szef M S Z Rosji. Moja wizyta jest związana z przewodnictwem Polski w O B W E i tej wizycie towarzyszy napięta sytuacja międzynarodowa, zwrócił się do szefa M S Z Rosji Zbigniew Rau. Nasze spotkanie jest szczególnie ważne. Mamy przed sobą rozmowy z agendy O B W E. Polska w roli przewodniczącego O B W E sformułowała propozycję wznowienia dialogu na temat bezpieczeństwa europejskiego, powiedział szef polskiego M S Z. Wyraził przekonanie, że poprzez dialog i dyplomację można osiągnąć wiele, nie tylko w Europie. Pierwsza od dziesięciu lat wizyta szefa polskiego M S Z w Moskwie. Rzecznik M S Z Łukasz Jasina zwrócił jednocześnie uwagę, że będzie to pierwsza od niemalże dziesięciu lat wizyta polskiego ministra spraw zagranicznych w Moskwie. Będą to rozmowy plenarne pod przewodnictwem ministrów Siergieja Ławrowa i Zbigniewa Raua. Potrwają godzinę. Podczas tych rozmów ministrowie Rau i Ławrow będą rozmawiali o agendzie związanej z O B W E. Jak się więc Państwo mogą domyślić, w kontekście też ostatnich kilku dni, nie będzie to sama rozmowa poświęcona O B W E, jej problemom, budżetowi czy też roli Rosji w tej organizacji, ale choćby temu, co dzieje się w tej chwili na Ukrainie, gdzie O B W E odgrywa niepoślednią rolę, tutaj zwłaszcza wspominamy rolę misji monitorującej tej organizacji, która na Ukrainie ciągle przebywa, przekazał rzecznik M S Z. Bezpośrednio po tych rozmowach odbędzie się konferencja prasowa, w której będą uczestniczyć polscy i rosyjscy dziennikarze. Po konferencji ministrowie rozpoczną kolejną turę rozmów, poświęconą agendzie dwustronnej pomiędzy Polską a Rosją. Tutaj wiele tematów będzie zbliżonych do tego, co mamy na rozmowie dotyczącej O B W E, powiedział Łukasz Jasina. Podkreślił, że na tym zakończą się oficjalne rozmowy.
Narasta kryzys na linii Ukraina-Rosja. Od tygodni rosyjskie wojska koncentrują się przy granicy z Ukrainą. Działania te wywołują poważne obawy w krajach zachodnich, których przywódcy uważają, że istnieje ryzyko działań zbrojnych ze strony tego kraju. Moskwa twierdzi, że nie ma takich planów, jednocześnie żądając od U S A i NATO gwarancji o nierozszerzaniu sojuszu o Ukrainę oraz wycofaniu jego infrastruktury od granic Rosji. W związku ze zwiększeniem napięcia w regionie do opuszczenia Ukrainy i niepodróżowania do tego państwa swoich obywateli wezwały rządy Włoch, Holandii, Belgii, Szwecji i Hiszpanii. Podobne komunikaty już wcześniej wydały rządy między innymi U S A, Wielkiej Brytanii, Łotwy, Norwegii, Japonii, Kanady i Izraela.